Ej, słuchajcie, nie mówimy się, no, że z mojej kolekcji czegoś nie mam, albo nawet coś mam, to może no, kiedyś się w to pobawimy. Jak tak, to napiszcie mi w komentarzu. Pokażę wam moją kolekcję, żeby do tej gry nie zapomnieliście. No ja mam tą <laughs> kolekcję ogromną. To nie wiem, gdzie kupiłam. Tą lornetkę.
Ej, to też może być kolekcja.
No i
I to też takie pudełeczko.
jeszcze chcę wam coś pokazać. Zobaczcie, ona przybliża. Podobno. Tylko na kamerce to bardzo słabo widać. Kauczuczek.
Ej, teraz pokaż mój.
Dobra.
No, a ogólnie to jest moja kolekcja.
No to teraz pokazuję kolekcję mojej siostry.
U mnie tak to wygląda. Mam tu nowego squishiaka. Takie coś jest nowe. Kurczak. Kostka Rubika. Takie pojemniczek. Takie i taki lewek to jest nowe. A ogólnie tu mam różne rzeczy. No. To tyle.
Więc teraz pokażę swoją kolekcję. No jak widzicie, no tu trzeba dać niestety baterię, no i nie mamy niestety. I nazwałam go świeczek. Patrzcie, magia. Magia! Dobra. Taka kłódka. No to co? Czekaj, Sara. Weź tego lewka i... Sorry, musiałam coś pokazać siostrze. Dobra, więc może jutro się w to pobawimy. Jak chcecie, no to napiszcie w komentarzu. Patrzcie, ile nowej kolekcji. Dużo, prawda? Pisiu. Więc pa, pa! No to jak chcecie się w to pobawić, to napiszcie mi w komentarzu koniecznie. Dajcie lajka i suba, dobra? Więc pa, pa!